Pan Marcin Demianiuk w Polska Mówi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Marcinie, chciałbym z panem porozmawiać, bo myślę, że nikt inny jak pan wie bardzo dużo na ten temat, jeśli chodzi o historię języka migowego. Od kiedy w ogóle język migowy zaistniał w Europie, w Polsce?
Tak na dobrą sprawę, jeśli chodzi o, Pol- o Polskę, to już w osiemnastym dziewiętnastym wieku można było mówić o języku migowym. Wtedy równoznacznie z powstaniem Szkoły Rycerskiej w Warszawie pojawił się także język migowy, gdyż, gdyż ksiądz Jakub Falkowski zdecydował się na założenie Instytutu Głuchoniemych, który miał za zadanie szkolić osoby głuche w całej Warszawie. I to tak na dobrą sprawę był pierwszy instytut tego typu w tej części Europy. Wcześniej powstał tylko jeden we Francji, stworzony przez księdza Delepé, który obserwując niesłyszących na ulicach, stwierdził, że trzeba przekazać im w jakiś sposób Słowo Boże i w ten sposób założył pierwszą tego typu szkołę dla głuchych.
Czy ten język się różni od tego, który był kiedyś, a który jest teraz?
Tak, to jest naturalny język i, i cały czas ewoluuje. Tak na dobrą sprawę nie ma praktycznie żadnych różnic pomiędzy językiem fonicznym a językiem migowym, poza tą różnicą, że ten artykulator y, zmienia się, czyli to nie jest gardło, nie jest, y, nie, nie są usta, tylko dłonie, cała postawa ciała, mimika nawet. Y, to jest jedyna właściwie różnica między, między tymi językami.
Jak wygląda nauka języka migowego? Gdybyśmy tak mieli porównać naukę języka obcego, powiedzmy angielskiego, a język migowy.
To jest absolutnie to samo. Oczywiście nauka wymaga w najlepszym wypadku native speakera. W tym przypadku, jeśli chodzi o język migowy, native signera, czyli osoba głucha stara się nauczyć osoby słyszące swojego języka i dzięki temu mają one najlepszą możliwą okazję do nauczenia się. Na lekcjach oczywiście poznaje się podstawowe znaki, tak samo jak na lekcjach dowolnego języka obcego, gramatykę, ale też specyficzne zachowania, jak na przykład savoir-vivre, czyli na przykład zwracanie na siebie uwagi, bo o ile w językach fonicznych wystarczy krzyknąć czyjeś imię, o tyle w języku migowym, żeby zwrócić na siebie uwagę, trzeba poklepać po ramieniu, wyłączyć i włączyć światło bardzo szybko, albo kilka razy tupnąć. To też są bardzo ważne elementy tego, żeby porozumieć się z osobami głuchymi.
Czy w Polsce są jakieś państwowe szkoły języków migowych?
Tak, oczywiście są szkoły dla głuchych, w których uczą się praktycznie wyłącznie osoby niesłyszące lub słabo słyszące. Na przykład na Placu Trzech Krzyży jest Instytut Głuchoniemych imienia księdza Jakuba Falkowskiego. Na ulicy Łódzkiej również znajduje się szkoła dla głuchych, ale także w wielu miejscach całego kraju jest bardzo dużo podobnych instytucji.
Um, hipotetycznie, hipotetycznie nauczyłem się języka migowego w Polsce, wyjechałem do Francji, Hiszpanii. Czy tam mogę w tym języku rozmawiać?
Na dobrą sprawę tak. Po prostu taka najważniejsza różnica to jest, to są poszczególne znaki migowe. Gramatyka w większości języków migowych jest bardzo podobna i po dłuższym czasie przebywania z osobami głuchymi tam można po prostu wymienić się znakami i używać takich mieszanek obu języków i tak na dobrą sprawę nie będzie żadnego problemu z, z porozumieniem się. Jest taki znany przypadek, kiedy były kiedyś warsztaty teatralne, które zawierały zarówno członków bodajże z Rosji i chyba z Stanów Zjednoczonych. I o ile na początku faktycznie była ta bariera komunikacyjna, trudno było mi się porozumieć, o tyle już po kilku dniach mogli swobodnie migać i razem ćwiczyć przedstawienia na scenie.
No dobrze. Proszę mi powiedzieć, jakie elementy nauki najtrudniejsze są w tym języku?
Myślę, że gramatyka, bo nasza gramatyka na przykład języka polskiego jest linearna. Natomiast jeśli chodzi o języki migowe, tam wszystko opiera się na przestrzeni, czyli trzeba pamiętać o tym, żeby wykorzystywać całą przestrzeń wokół ciała. Trzeba pamiętać o używaniu charakterystycznej mimiki praktycznie do większości znaków, na przykład, na przykład do pytań. U nas po prostu wystarczy odpowiednio użyć tonacji głosu, by zadać pytanie, natomiast w języku migowym używa się, używa się mimiki. Kiedy miga się jakieś zdanie, po prostu wystarczy użyć tej, tej mowy ciała.
Tak. Panie Marcinie, ile w Polsce jest osób głuchych?
Tak na, bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo G U S podaje różne informacje, ale głównie w tym mieszczą się osoby, które nie słyszą z różnych przyczyn. Na przykład od urodzenia, ale też w wyniku po prostu starości. Czyli trudno powiedzieć, ile tak na dobrą sprawę jest osób takich głuchych, kulturowo głuchych, a ile osób po prostu straciło słuch z wiekiem.
O tym, jakie życie i możliwości w urzędach mają osoby głuche, chciałbym z panem porozmawiać w następnym odcinku. Bardzo panu dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.